Czołem żołnierze, moi drodzy, powiem wam tylko tyle, że naprawdę jest mega dziwna sytuacja. Aktualnie jestem na serwerze ja, Bobo, Elviso i Agentix. Bobo mi napisał na Messengerze, że słuchaj Aberka, ja chcę wejść do Milionowic, a ja myślę sobie, oho, zaczyna się syf, więc wchodzę, odpalam nagrywanie, napisałem siema, reszta mi odpisała siema. Tutaj w ogóle chłopaki się strzelają z Bobo i zrobili coś takiego.
Siema!
Ja nie wiem, co to jest, witam panowie, co to jest w ogóle?
Siemka!
O, elo Abera.
Patrz stary tutaj, patrz teraz to.
Bobo, e, co, powiedz mi, co, co to jest z tą lawą?
No po pierwsze, czemu ty... ty... Co wy to robisz? Zostaw to!
Ale to jest sztos, odpalaj to!
Co ty robisz?
Odpalaj to! Ej, to jest mega, tylko że to nie dostrzeliwuje do Bobo.
Okej.
Ale rozumiecie fazę? Gdyby tutaj Bobo wy...
Postrzeliło go!
O stary, jak to...
Wpadł do stary, wpadł do fosu.
Zostawcie to, proszę to wyłączyć, jazda!
Stop! Stop! Bo ja... O, ty! Ej, co tu się dzieje?
<laughs>
Ej, masakra! Dobrze, w każdym razie, słuchajcie. Stwierdziłem, że odpalimy nagrywanie, bo Bobo chce wbić się normalnie tutaj do nas do Milionowic. Ja nie wiem tylko po co. Zastanawiam się, po co on chce do Milionowic. Wiecie może o co chodzi? On z wami rozmawiał czy cokolwiek?
Ej, nie mamy pojęcia, my tu z nim chwilę
Nie, właśnie nie.
Nie, ale słuchajcie, bo jeżeli on ma interes, i to my też musimy mieć interes.
po prostu pisaliśmy, ale serio.
Musimy koniecznie kupić od niego obsa.
To z chęcią w takim razie.
Macie jakieś rzeczy przy sobie, cokolwiek wartościowego?
Szmaragdy.
E, No mam trz- akurat dwa staki golda.
Słuchajcie, musimy od niego po pierwsze kupić T N T, po drugie musimy od niego kupić strzały, po trzecie musimy od niego kupić obsa, więc ty, Smarka, czy jesteś tutaj, czy nie? Ziom?
Tak, zbieram wasze
Babuś.
To zbieraj sobie strzały.
strzały.
Ty mówiłeś, że chcesz bijać się do Milionowic, tak, typie?
No i mam nadzieję, że mi pozwoli.
No. Nie strzelaj! Nie strzelaj!
Okej.
Zostaw to, no!
Przy, to, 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 teraz dealujemy, no człowieku, weź.
Ej, dobra, dobra, okej, spoko.
No teraz dealujemy. E, to, to, ale to my też mamy interes i, i chcemy się dogadać, chcemy coś kupić od ciebie.
Tak.
A co chcecie kupić? Czy znowu mi coś
Twoje pieluszki.
Ty, ale nie strzel, ale nie, no nie strzel.
ukradniecie, lamusy?
Ja w to nie wierzę, dobrze. Moi drodzy, sami widzicie, jest naprawdę szopka. Oglądajcie koniecznie do samego końca i subskrybujcie kanał, koniecznie z dzwoneczkiem. Jeśli jesteście ciekawi, jak to się rozwinie, spróbujemy, słuchajcie, wpuścić Bobo do Milionowic, ale w zamian za to chcemy albo strzały T N T, albo obsa. Ponadto, słuchajcie, lajkujcie filmy i piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś sugestie odnośnie tego, jak rozwalić Smarka. Wczoraj była wojna o milion-, Milionowice, przegraliśmy ją. Była wojna o Bobowice, wygraliśmy ją. Wojny jeszcze nie ma, a przynajmniej tak mi się wydaje. Ty, zapytam się, Bobo, jest wojna?
Co tam?
Jest wojna?
No a mam ubrany secik i teraz cię biję?
Boże święty, amator. Jest wojna, nie ma wojny. No właśnie, więc słuchajcie, bądźcie na bieżąco, jeśli jesteście ciekawi, jak to się rozwinie. Dobra, Smark.
Ale słuchaj, zdejmuj set, ja mam zdjęty.
Dobra, zdejmuję seta. Wszyscy, de- ale
O!
Okej.
spodnie załóż, okej? Umowa. Spodnie zakładasz, typie. Zakładasz spodnie.
Tylko jest problem, bo mi się przed sekundką skończyły.
No. Dobra, masz, załóż, po prostu załóż, nie mogę na to patrzeć. Nie mogę na to patrzeć.
Dobra, dzięki.
Okej, słuchaj, my możemy cię wpuścić do Milionowic, tylko po pierwsze, na piętnaście minut max, a po drugie,
No? Jakie piętnaście
Tak.
po kiego
minut? No
Maksymalnie.
grzyba ty chcesz iść do Milionowic?
chłopie, no.
Po kiego grzyba ty chcesz tam iść? Co?
Dobra, a powiedz mi, ile tu jest pierwiastek z trzystu siedemdziesięciu ośmiu?
Eee, klepiemy go, czy nie?
Osiem.
Strzelamy.
E, ma być chwila przerwy, więc proszę.
No, to słuchaj, my chcemy od ciebie kupić obsa, chcemy kupić strzały, chcemy kupić T N T i chcemy cię wpuścić do Milionowic.
No to...
Ale,
No.
Deal.
ale, ale to jest deal, że po pierwsze nic nie zrobisz, a po drugie wytłumaczysz, po co ty chcesz tam iść, bo to jest naprawdę podejrzane. Jeśli ty mi na telefon napisałeś, że chcesz do Milionowic, to ja się troszeczkę boję, tak szczerze mówiąc.
Powiem ci tak.
No, racja.
Powiem ci tak. Swojego czasu mieszkałem w Milionowicach.
To było z miesiąc temu, sam się
No i co?
No.
wyprowadziłeś, smarkacz.
Smarkacz.
I słuchaj, i mam tam... Ej, no to mnie uderzył, no!
Ten spokój, spokój, spokój,
Spokój.
I mam tam po prostu pewne sprawy do załatwienia u siebie w mojej posesji.
spokój, spokój. No to my idziemy za tobą i będziemy podglądać, stary, co robisz.
Tak.
No? No tak, no.
Ale to nie będzie sprawiedliwe.
No, a to, ale no, stary, a co jeśli ty
Będzie, właśnie będzie.
No to ja mam pytanie, to ja mam chodzić za wami i was podglądać w tej
coś zabierzesz nam?
Nie masz prawa.
wieży waszej?
Yy, dobra, Bobo, zostań tutaj, ja się idę na radzie z chłopakami, bo może faktycznie damy ci tutaj, wiesz, takie dziesięć minut.
Okej.
Słuchajcie, yy,
Idę pływać.
Ej, to jest dziwne.
panowie, przede wszystkim absolutnie nie ma możliwości, że nie będziemy go podglądać.
Ej, to jest mega dziwna sprawa.
Dobrze wiemy, że albo on ma ukrytą skrzynkę, na przykład w kościele, albo nam coś po prostu rozdupczy, więc nie ma w ogóle takiego bata, że on będzie sam.
Musimy. No pewnie, jak zwykle. Hehe.
Dlatego słuchajcie, macie niewidki? Ja oczywiście zawsze przy sobie mam niewidki.
E, tak, tak, zawsze nosimy przecież.
Mam trzy, czyli mam na dwadzieścia cztery minuty. Nie, nie na dwadzieścia cztery. Mam tylko, słuchajcie, tutaj na dziewiętnaście minut. Ale dobra, damy radę.
Łap, łap.
Okej, dzięki, dzięki. Słuchajcie, po drugie, musimy się tak z nim dogadać, aby kupić od niego strzały, obsydian T N T i wtedy wpuszczamy go do Milionowic.
Tak, koniecznie.
Co wy na to? Myślę, że to jest dobry pomysł.
Okej, super. No spoko,
Ty,
Dobra, ej, nie no, w sumie
myślę, tak.
smarkacz, gdzie ty jesteś?
spoko.
Bobo!
Ja mam też do was pytanie.
Ty, ale smarkacz, no dawaj, dawaj, bo zaraz moje
Jakie?
Kto mi zabił świniaka?
cierpliwości. Ja tego nie zrobiłem, ale to nie, ty nie zmieniaj tematu, bo, bo em, wpuścimy cię do Milionowic, będziesz
No właśnie nikt.
O.
samemu, nie będziemy cię podglądać, ale chcemy obsa, T N T i strzały.
Dobra, to tutaj przeliczcie sobie, ile macie tego obsa i ten ops już dla was.
I twoją pieluszkę.
Już idę do Milionowic.
Ty, nie, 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 bo, bo mówimy o
Dzięki.
Nie, nie, nie.
poważnych, o, mówimy o tutaj poważnych dealach.
Pogadamy.
No to przecież...
Więc słuchaj, w zamian za wejście do Milionowic i nie bicie cię, ani nic z tych rzeczy, chcemy stack T N T, stack obsa i pięć stacków strzał.
Poczekaj. Las. Masz las.
Nie no, czy ty jesteś
Dobrze, ty, ty będziesz łamany, ty będziesz
Nie.
poważny?
łamany.
Idziemy stąd, chodźcie, nie, to nie ma sensu.
Nie, dobrze, panowie, wy go ogarnijcie.
Dwa.
Wychodzimy.
Ja nie, bo słuchajcie, mnie świerzbią już ręce. Wy z nim to uzgodnicie.
Nie no, zostań, chcę się dogadać.
Wy z, wy z nim to uzgodnicie, ja zaraz wracam. Moi drodzy, naprawdę, jak sami widzicie, jest po prostu masakra. Próbuję być miły, próbuję być miły. Jak sami widzicie, naprawdę się staram. Nie wyzywam go, nie biję go, ale on po prostu leci, słuchajcie, w kulki. No to są jakieś żarty, no. Najpierw mamy prawie wojnę, potem mamy znowu prawie wojnę, potem jest, słuchajcie, wiecie, trochę ch- chwila rozejmu i teraz jak chcemy się, słuchajcie, dogadać, to on po prostu leci w kulki. No nie wytrzymam, mam nadzieję, że, słuchajcie, zaraz coś ogarnie. Ale ja tylko przypominam, że słuchajcie, jeśli chcielibyście mnie wesprzeć i zakupić sobie na przykład taką kozacką bluzę Abra Team, to wpadajcie koniecznie w pierwszą linijkę opisu, czyli na stronę w w w kropka abra kropka e t. Jest to strona mojego sklepu, możecie tam zakupić właśnie taką kozacką bluzę Abra Team, czy chociażby bluzę bez kaptura, bo ta, jak sami widzicie, ma kaptur. Są także koszulki, kubki, poszewki na poduszki, rzeczy dla chłopaków, dziewczyn w różnych rozmiarach, tych małych i dużych oraz w różnych kolorach. A ponadto, słuchajcie, od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych jest darmowa dostawa kurierem. Normalnie kurier w maseczce, w rękawiczkach, nie jakaś poczta, nie jakiś Pocztex, ja nie wiem, co, co to jest, to chyba też jest poczta. Normalnie kurier od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, obczajcie. Dobrze, czy wy się dogadaliście, czy nie?
No i co, fikasz? Fikasz? Tak, tak jesteś, co?
No, może
Może ci jaśnimy,
No ale
będziesz w końcu
co?
pani
dealował.
Tak pogadamy.
Aberka, ubrali oni sety.
Boże.
Już łamali jeden y, tutaj za, wiesz, co miało być.
Boże. Dobrze, ja to widzę tak, jeśli się nie dogadamy w piętnaście sekund, zaczynamy wojnę.
Ale ja chciałem z panem Elvisu i z panem Agentixem się dogadać, ale nie dały rady.
Dobrze, to pan Elviso i Agentix zostają, chodź Bobo, my jesteśmy jedyni, którzy mają więcej niż trzy I Q, chodź porozmawiamy.
No.
Chodź tutaj do mnie, pod twoje wejście, idziemy się dogadać, bo naprawdę ja tego tak nie zostawię.
Dobra, idę.
Ja...
Masz jakieś blocki?
No nie za bardzo, nie za bardzo, ale zaraz tutaj wykminię.
Ja mam tylko obsa.
Dobra, już, okej, mam coś, ty, no to podsadzaj się, ale rzuć mi też, rzuć mi też. No, dobrze, i teraz ja chcę od ciebie otrzymać obsydian, chcę od ciebie otrzymać T N T i chcę od ciebie otrzymać strzały, bo inaczej cię do Milionowic nie wpuścimy, stary.
Masz.
No mamy zimną wojnę aktualnie.
Dobra, ale to mamy takie zasady. Stoisz na tym obsie i nic nie dotykasz.
No dobra, nie dotykam, spokojnie, no luz.
I co chcesz?
Chcę obsa, T N T i strzały i wtedy masz wolne piętnaście minut dla siebie.
Dobra, ile chcesz T N T, ile chcesz strzał, ile chcesz obsa.
Stack T N T, stack obsa i co najmniej pięć stacków strzał.
Miałeś setu nie ubierasz.
No dobra, no już, już, spokojnie, no dawaj.
No.
No, jazda.
Ile?
No, dawaj, dawaj, no.
No, ale, no nie wiem, masz, nie usłyszałem, proszę.
Ty, no pięć staków strzał i, i, i cała reszta, to, to dużo, dużo tego potrzebuję.
A, pięć staków, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ops, T N T, ile dasz, tyle dasz, no.
Dobra, masz.
Ta, ta, a tak, a to za mało, to za mało, mhm, to za mało.
A wiesz, co ci powiem?
Mhm, tak, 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 słucham.
To są te strzały, które we mnie strzeliliście, balany.
Dobrze, no to ja sobie sam pozabieram, ja sobie sam wobec tego pozabieram.
<laughs> Ej, no co to ma być?
Okej, Bobo, wziąłem sobie cztery staki obsa, może być i tyle, jesteśmy dogadani.
No dobra.
Jesteśmy dogadani, wziąłem cztery staki obsa i ty za-, i zabrałem strzały, które ty ukradłeś? Skroiłeś nam? Co?
Znaczy nie ukradłem wam, tylko które strzelacie we mnie, to ja je zbieram.
A te fire charge też są przecież nasze! Ty jesteś złodziejem!
Ale te fire charge to nie są wasze, bo są te, które strzelacie we mnie.
Boże, dobrze, wrócimy po to. Wrócimy po to, w takim razie fire charge tu nie będzie, dajemy ci...
Ale mogę iść do mi- milionowic?
Tak, dajemy ci piętnaście minut, tylko ja muszę się jeszcze tutaj z moim gangiem skumać.
Dobra.
Słuchajcie, to są po prostu jakieś jaja, no po prostu ten farfocel. Słuchajcie, on nam zawalił fire charge. Ej, słuchajcie, panowie, on ma całą skrzynkę naszych fire charge'ów.
No. Naszych?
Tak! Całą skrzynkę.
Jak to naszych? Całą?
No what the fuck? Ale słuchajcie, yy, oskubałem go na cztery staki obsa, więc jest dobrze.
To koks, koks.
Jest dobrze.
<laughs>
Idziemy odłożyć i słuchajcie, powiedziałem, że nie będziemy go podglądać przez piętnaście minut. Ale słuchajcie, jeśli myślicie, że nie będziemy go podglądać, to macie mnie za idiotę.
Dobra.
No przecież oczywiście, że będziemy go podglądać. No co on sobie myśli?
<laughs>
Czekajcie, tutaj odkładam strzał. Patrzcie, ile mam tego. Patrzcie, ile tutaj wkładam strzał innego syfu.
To jest wszystko nasze?
Stary masakra, nie?
O
Co ty,
Po prostu
lol.
nie.
masakra. Dobrze, słuchajcie, musimy być bez zbrojek. On zaraz prawdopodobnie, słuchajcie, wyruszy. Tylko nie wiem, gdzie on się teraz znajduje. Dobra, napiszę mu, dobra, to idź. I słuchajcie, koniecznie musimy go podglądać. Albo odkryjemy jakąś tajną skrytkę, albo on naprawdę nam coś rozdupi i wtedy będzie przypał.
Tak.
Tylko czy ktoś z was go widzi, słuchajcie, gdzie on teraz się podziewa?
Ej, ja go jeszcze nigdzie...
Nie, właśnie nie.
A co jak on na niewidce teraz pójdzie?
Oj, to było grubo.
Budujemy sobie z obsa coś. Dobra, niech on, słuchajcie, już rusza, niech on rusza, bo on ma tylko piętnaście minut, a musimy go znaleźć, słuchajcie, musimy go koniecznie tutaj znaleźć. Tylko tak jak mówię, zdejmujcie zbrojkę i zaraz naprawdę lecimy z... O!
Jest, dobra, shift, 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 shift.
Okej, szybko, szybko, okej.
Okej, słuchajcie, szybka potka.
Ja walnę.
Dobra, jest, jestem, słuchajcie, niewidzialny jeszcze na pięć minut. Wy kontrolujcie to i słuchajcie, on idzie. Czekajcie. Ty, on rozwala jeszcze tutaj te... Nie strzelajcie w niego, nie atakujcie go, nie róbcie, słuchajcie, nic. Nic nie róbcie. Zobaczymy, co on tutaj zrobi. Jeśli on tutaj przyjdzie i to porozwala, no to się wkurza. To się wkurza. Nie, on idzie do Milionowic. Dobra, dawajcie za nim, idziecie za nim?
Lecimy, lecimy szybko, tak, tak.
Dawajcie, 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 dawajcie. Ja tutaj nie będę, słuchajcie, trzymał niczego tutaj w rękach, żeby on mnie oczywiście nie wyczaił. My się słyszymy jak coś, on nas nie słyszy, więc luźno, bo ja tutaj przyłączyłem tą opcję, więc słuchajcie, jest git. Dobra, lecimy za nim i naprawdę jestem ciekaw, co on zrobi. On idzie obrzeżami, słuchajcie, patrzcie, on idzie bokiem.
Dziwne.
To już jest, stary, trochę podejrzane moim zdaniem.
Tak się czai właśnie.
Waszym też to jest takie podejrzane trochę?
No właściwie to bardzo podejrzane.
Ej, to jest mega, mega podejrzane,
Tu też jest
Jeszcze to w ogóle jeszcze
ja bym powiedział.
pillagerem?
pillager, to jest grane.
Uciekać stąd, lamusy!
Ty, naprawdę, jak on zrobi tutaj nam rajdzika, to będzie śmiesznie, słuchajcie. O nie, on naprawdę, on atakuje z ban- będzie rajd, nie!
Nie! Nie! Nie!
Nie, on zrobi rajd, on zrobi rajd!
Uciekać stąd!
On nawet chyba nie wie, to ja go uderzę, uderzę go.
Wow, co to? Wow!
Nie!
Spadłem tutaj!
Nie!
On zrobi rajd! Nie, błagam, błagam.
Nie!
On zrobi rajd, na pewno zrobi rajd. Dobra, słuchajcie, śledzimy go dalej.
Nie, nie będzie było, okej.
On ma tylko piętnaście minut, więc jak dla mnie to on traci.
Dobra, muszę szybciutko, tylko muszę tutaj od boku pójść, żeby chłopaki w razie czego na
Napiszę mu to, napiszę mu to.
LOL!
niewidzialności mnie nie widzieli.
Chłopaki, żeby nie widzieli.
<laughs> Ale frajer.
No wcale go nikt nie widzi. Absolutnie wcale trójka z nas go nie... <laughs> Co za gość.
Nikt nie podgląda. Bezpiecznie jest.
Okej, buduj se tam.
Dobra.
Ej, ale to jest naiwniak. Ja cię sunę.
<laughs>
Ale dobrze, lecimy, lecimy. Jestem naprawdę ciekaw, co my tutaj odkryjemy, bo jak dla mnie, jak wy obstawiacie, co on zrobi?
Cześć, kurczaczku!
Jak dla mnie, on przyjdzie i nam rozdupczy
Ej,
Coś ukradnie na pewno.
coś.
on, on na sto procent jakieś T N T tu wbije.
Ja, nie, jak dla mnie on nic nie ukrywa. On po prostu chce nam rozwalić coś. Serio, jak dla mnie to on nic nie ukrywa, bo całe milionowice, stary, już przeszukaliśmy.
No znaleźć to tak.
Całe milionowice przecież.
Calutkie.
Tak, więc on raczej przyjdzie coś nam porozwalać i tego się obawiam najbardziej.
Cześć, kotek, witam serdecznie. Dobra, muszę
Ja cię. Nie no,
No
sprawdzić, czy mnie
raj!
i rajd zrobił,
Nie!
podglądają.
Boże święty, no, co za typo, no.
Nie!
Dobra, podglądają mnie gdzieś, czy nie?
Bezmyślny.
Nie, dobra, idziemy szybko.
Nawet tego nie zauważył.
Nie róbcie nic podejrzanego, panowie, nie róbcie nic podejrzanego, nie trzymajcie niczego w łapach, po prostu chodźcie cały czas za nim, nie
Dobra.
Ej, a gdzie on tak
sugeruj.
A co jak mnie śledzą?
właściwie idzie?
Muszę chwilkę poczekać.
Oj.
Ty, nie!
Oj.
Ty! Dobrze, że się skumał teraz, po pięciu minutach!
Jaki ogarnięty jest, nie?
Dobra, nie ma ich na pewno.
<laughs> Brawo dla niego, brawo.
Gratuluję, Bobo, w końcu przewidziałeś, że... Ty, a może ktoś mnie podgląda? Tak trzech chłopa jest na serwerze
Czemu to
Ej, ale takie
poza mną.
się nie działa?
pytanie, co on tutaj kombinuje?
Ej.
To w ogóle teraz pillagery, zobaczcie pillagery.
Czemu to nie działa?
Ja myślę, że on nie wie, co chce zrobić, bo...
O!
Nie, patrzcie, on coś w więzieniu?
Nie, on wie.
Ej, on idzie do więzienia, ale po co?
Dobra, naciskało się.
Po co? Może się poddał.
Jak byłem tutaj wczoraj,
Ej.
Co jest?
to to się klikało.
Ej, chwila,
Co jest?
Ej, on
To się
co?
tu był wczoraj?
klikało.
On powiedział, on powiedział, że był wczoraj?
Kiedy? Gdzie on idzie?
Ej, co?
On to powiedział? Ja nie słyszałem, on powiedział, że był wczoraj?
Ej, patrzcie, gdzie on idzie.
To jest to przejście.
Ale to jest tajna baza Herobrine'a, tu nic nie ma.
Tak, ona jest bardzo stara przecież, po co ona?
Dobra, i gdzie to było?
No tutaj kiedyś, słuchajcie, Herobrine był, nie wiem, czy pamiętacie, ale tu kiedyś był Herobrine e, i jakby tutaj nic nie ma.
Czego? Zamknął mnie, panowie, otwórzcie. Okej, okej.
Spoko, już otworzę, ale tu nic nie ma przecież, no. No to o co mu chodzi?
Dobra, idziemy za nim.
Dobra, czy on nie schował gdzieś tego więcej? Bo tyle to mi nie
Ej, stary, on szuka chyba tego.
Ej,
wystarczy na
Jakiegoś
Czego on
ej, ja już
obsa.
szuka?
chyba wiem, czego on
całą tą wojnę.
Ale my tu byliśmy, my przecież przeszukaliśmy te skrzynki, panowie.
szuka. Ej, nie.
Tutaj nic nie ma. Słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj był taki motyw z Herobrine'em. Herobrine opętał Bobo, potem Bobo dostawał od niego itemy i tak dalej, ale my tu byliśmy, my to przeszukaliśmy.
Ej, on niszczy coś
Ej, tej
Czy
tutaj.
drabinki nie było.
Szuka.
Herobrine tutaj nie schował czegoś
Tego tu nie było.
Tej
Ej, mi się potka
więcej?
drabinki...
skończyła.
Szybko, agent, szybko.
Stary, szybko!
Szybko, szybko, szybko.
Eee!
Ej, co?
Jezu!
O ja cię.
O kurde, mam dwie minuty, dobra, rzucam sobie.
<laughs>
Ej, ale tej drabinki tu nie... No kto... Ale... Nie, czekajcie.
To on knuje, panowie.
Dobra, muszę wrócić tam, gdzie byłem wczoraj.
Czekajcie, czekajcie, ja tu zejdę na dół, zobacz. Nie, no tu się nic nie zmieniło, panowie. Tu jest to po staremu.
Nie, to jest po staremu
Dobra,
Serio, nic nowego.
wszystko.
byłem tutaj wczoraj, ale w sumie nie wziąłem za dużo tych rzeczy.
Tu były potki, ok- okej, tutaj to wszystko było, ale to było.
On to był okej.
To było, ale umawialiśmy się z bo...
Dobra, te łuki wziąłem sobie, trzy już enchantowałem.
Ale była umowa, że tego nie ruszamy.
Miał tego nie brać.
Miał te, okej, my o tym wiedzieliśmy, ale on miał tego nie ruszać.
Nasza jedyna umowa, jedyna.
To są rzeczy...
Nie.
Jezus Maria. I tutaj były książki z enchantami.
Nie.
Dobra, to mi w sumie już jest niepotrzebne.
Ciernie!
Wczoraj tego wziąłem sporo.
Ale była umowa, że tego nie ruszamy, to nie są nasze
<laughs>
Nie miał tego prawa
rzeczy.
No.
wziąć.
To są rzeczy od Herobrine'a, my tego nie kraftowali. Ej, ale serio, tego poubywało, widzicie? Tego poubywało.
Tak, jest tego coraz mniej tutaj, tak.
Dwa stosy tutaj itemów.
O, sprawdzę sobie.
Tutaj, słuchajcie, łuki. What the fuck?
Ej, tu są całe zbrojki.
Jezu, on je sobie zaraz weźmie i on je bierze. A jakie?
O, już mi się ta niszczy moja.
O kurde, Mending Prot cztery, Thorns trzy, Unbreaking.
Najlepsza zbroja.
Mending Prot cztery, Respiration trzy, Thorns trzy, Unbreaking trzy. O kurna, stary.
Przyda mi się jeden.
Najlepsza zbroja w grze.
O, i odłożę tą moją
On to zabiera!
Nie.
Ej, ale tych zbrojek tu nie było.
zepsutą.
Tak mi się wydaje, że tych akurat zbrojek...
Tak. To były jakieś inne, jakieś słabsze były.
O kurna, ziomy. On sobie zabiera rzeczy Hero... Ej, to już jest ponad jakiekolwiek moje najśmielsze oczekiwania.
Wezmę te z Lesikowi, jak wejdzie na serwer.
Ja walę.
Jakby wow.
On ma stąd te rzeczy? Jakby...
Już wiemy, skąd ma to wszystko.
<laughs> Lo.
Ej, no ale no to panowie, my nie mamy żadnych szans, jak on ma rzeczy od Herobrine'a.
Dobra, i to abelki odłożę.
On ma o wiele lepsze itemy niż my, gościu.
Ej, no to my też powinniśmy to zakosić, no.
O wiele lepsze.
Skołować, bo...
Tak.
Ale no nie bie... Nie, nie bierzmy, nie bierzmy, nie bierzmy, nie bierzmy.
Nie, my już nie będziemy.
Zobaczymy, co on z tym zrobi. Może on tego nie będzie wcale używał. Ani nigdzie sobie tego nie schowa. Ale what the fuck, faktycznie tej drabinki tu nie było, tego obsa tu nie było.
Dobra.
Tu się
Okej,
Kowadła?
spadało lawą jakby.
solą tutaj połączałem.
Co? Co?
Co, gdzie?
Muszę wziąć jeszcze więcej tego T N
Ło.
Nie.
T.
Co? To chyba już wszystko wiadome.
Poważnie? Poważnie,
Poważnie.
Muszę albo wiem, co zrobię,
Bobo.
On tak na serio.
naprawię sobie.
Nie, to słuchajcie, są jaja. To są po prostu, słuchajcie, jaja.
<gasps> Abelka napisał.
Nie, nie, słuchajcie, ja straciłem właśnie wiarę.
Ej, my już mamy wszystko.
E, e, szukam, co mam w domku.
To ja myślałem, że Bobo tutaj crafto... Ale ej, czekaj, ale czekaj, stop, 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 stop. Ale kopalnię obsa ma. I co?
Tak.
No, to myślicie, że on sobie wziął obsa, on sobie
Może go sobie dorabia po prostu na boku.
Dobra, tego T N T więcej muszę wziąć.
wziął obsa stąd i sobie zbudował tą kopalnię? To nie ma sensu. Ej, nie, słuchajcie, to jest naprawdę, słuchajcie, przeki...
No głupie.
Są normalnie, słuchajcie, że... Stąd, myślicie, że on stąd ma rzeczy?
Dobra, tyle mi wystarczy tego T N T.
To bardzo możliwe.
On zabrał pół skrzynki.
No serio, to jest mega możliwe.
What the fuck? What the fuck, zioma? What the fuck? Ej,
<laughs>
Albo
nie, no błagam,
Co?
Nie.
wiem, te śmieci tutaj podrzucam.
napiszcie w komentarzach. Myślicie, że on wobec tego wszystko kradł z tej bazy, kiedy my nawet nie pamiętaliśmy o jej istnieniu?
To jest bardzo realne.
Czy może Bobo faktycznie, słuchajcie, sam robił te rzeczy? Sam zbierał obsa, sam zbierał tie... Nie, faktycznie, słuchajcie, faktycznie, patrzcie, nie byłby w stanie zebrać tyle T N T.
Ty stary, a to i to.
Dobra, te książeczek to w sumie chyba nie biorę za bardzo, bo już samemu sobie wszystko tutaj tworzę.
Nie byłby w stanie.
O!
Nie
O!
To jest za bardzo niepotrzebne.
tworzy, nie, nie, nie. On sobie po prostu zabrał już ich spierdyliard i sobie sam to ogarnął, no.
Ciekawie.
Już mu wysta... Jezu.
Ojejku, się tu podpala znowu.
Nie, teraz naprawdę, słuchajcie, strasznie mi przykro.
Dobra, ten ops tutaj odłożę jeszcze troszkę więcej.
No what the fuck? On bierze rzeczy od Herobrine'a, o których my nie pamiętaliśmy.
No bez żartów.
I to jest jego tajna baza na wypadek walki z milionowicami? On sobie tu przyjdzie i zabierze sobie te rzeczy?
Dobra, i właśnie o to mi chodziło.
What the fuck?
Nie! Nie!
Co?
Nie!
Bo wczoraj niestety Maciosek mi troszkę zablał, więc muszę wszystko już wziąć.
Nie, nie.
Po co mu... Nie! Nie komentuję.
Ale czemu aż tyle on
Ja walę.
Nie mam słów.
tego bierze?
Nie mam słów.
On wziął ze sto koks jabłek.
Tam było tego tyle. Co?
Dobra, te mi się w sumie troszkę wezmę ich.
Yy, poważnie.
E, nie mam słów, serio.
Ja pamiętam, że tutaj były te rzeczy. Ale on to naprawdę wykorzystuje
Ale był zakaz ich brania.
Dobra, i tu sobie zostawię.
przeciwko nam?
Tutaj pamiętam, że mieliśmy chyba wyjście.
To jest jeszcze coś w dół w ogóle.
Jakoś tutaj.
Tak. Już nie pamiętam nawet.
Ale tu właściwie nic nie ma, na dole.
Nie, słuchajcie, ja... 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 Uważajcie na potkę.
Tu jest jakieś wyjście, serio.
Nie, to nie było tutaj.
Uważajcie na potkę.
Dobra,
Tak.
Ej, ja jestem naprawdę wszy- O kurde, wyjścia nie mam.
nic. Tutaj chyba wszystko już wziąłem, co mam wziąć.
Shit, pomocy!
Okej.
Dobra, wezmę tego troszkę dadlesika też.
Dobra. Ej, naprawdę, to są jakieś jaja. I my, słuchajcie, mamy z nim wygrać, kiedy on ma sto koks jabłek. sto! sto!
<laughs>
Nie, ja już nie
I takie itemy?
Dobra, tu nic nie ma.
mam słów, brakuje mi.
Ostrość pięć, moc pięć.
To T N T, co mi się tu przyda, bo już w sumie wziąłem całą skrzynkę z tej bazy, ale brać więcej czy nie brać?
Projectile Protection po co?
On oszalał.
Albo troszkę jeszcze wezmę.
Eee, ja, ja się może go zapytam. Bobo, gdzie jesteś? Ja się go na wszelki za- wypadek zapytam. Nie będziemy go ponaglać, nie ponaglajmy go, ale żeby on czuł taką presję delikatną.
Bubu, gdzie jesteś? Yy, a gdzie mam być?
Dobra, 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 dobra.
Ojejku, zestresowałem się.
A, zestresował się, dobra, olewamy, nie odpisuję mu, nie odpisuję mu, nie
Lol.
U
odpisuję.
Okej.
siebie? Już muszę uciekać?
Jeszcze, nie no. Masz jeszcze dziesięć minut, napiszę mu, że ma jeszcze te dziesięć minut.
Dobra. A, dziesięć, uf.
Lol.
Ale wiecie, żeby on czuł tutaj presję, bo naprawdę póki co jest y, dziwnie.
Okej. Bo ja jestem u siebie w domku w
Przecież on nawet nie ma domku. On
Nie no.
Milionowicach.
nawet nie ma domku przecież.
<laughs>
A u was co tam?
E, robimy redstone. Napiszmy mu tak, niech on tak myśli. Ej, ale naprawdę jestem teraz załamany.
Robimy redstone? A jak to się robi?
Serio, on pozabierał stąd rzeczy. Tutaj, słuchajcie, jest to zejście. Ja cię kręcę.
Dobra, te właśnie chciałem tu wziąć te miksturki, których ja nie pamiętam, jak się robi.
Jezu, ile ich tu jest?
Ej, ale on tutaj ma naprawdę,
O,
No kto wizja nie wiem,
kurde, tak...
lol,
ale czy
Ej, ale też ja
ej, to jest tak
mi się to
muszę przyznać, że
dziwne.
przyda?
też na moich oczach Bobo kiedyś robił samemu różne potki. Więc jakby to jest mega podejrzane.
Dobra, to powolne opadanie
On umie.
Czyli on po, powoli, jakby...
sobie wezmę, bo nie wiem, jak to zrobić.
On chyba powoli sobie robi swoje rzeczy. Zbiera sobie obsa, robi sobie T N T, robi sobie zbrojki, enchanty, narzędzia. Ale jak przychodzi co do czego, to sobie stąd zajumał.
No, taki Tej kradzieży.
Ale że w ogóle on o tym pamiętał, ja cię kręcę, co jest gra...
<laughs>
Dobra, mam już chyba wszystko, więc mam pomysł.
On to zabrał, on zabrał te rzeczy. Ej, ale słuchajcie, to my resztę wobec tego też musimy zabrać. Ja idę za nim oczywiście, żeby nie było, ale słuchajcie, no drodzy widzowie, no kurde, ziomy, no jeśli on zabiera rzeczy, to dlaczego my mamy nie zabierać?
Tak.
Nie no, błagam, no to bez jaj.
A może tutaj by coś było jeszcze?
Ty, ja nie wiem, czy tutaj coś było, nie mam pojęcia.
Gdzie on idzie?
Ej, gdzie on idzie?
Ja nie, ja ledwo pamiętałem w ogóle że to, o tym motywie całym, że przecież tutaj coś było. Co się dzieje?
Tu jest coś, stwierdzam, że coś jest.
Dobra, tutaj nic
Jakiś mechanizm.
Ej, on jakąś ścieżkę sobie znalazł, czy co?
nie ma.
To jest jakieś przejście.
What the fuck?
Ej, nie ogarniam.
Tutaj przecież było jeszcze!
Ty, gdzie on jest? Gdzie, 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 gdzie?
Gdzie on idzie? On jest na górze tutaj, chodźcie.
Czekaj, czekaj, dobra, idę, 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 idę.
Okej, jestem.
O, tutaj. Ty, on tutaj. Co? Ale czego on szuka?
Serio? Serio, ja wiem!
Kurczę, tutaj już nie ma.
Tu była stary kiedyś jego głowa tam.
Ej, ja tutaj nie byłem nigdy w życiu. Nigdy w
To chyba
Tam stary była jego głowa.
życiu tu nie byłem.
sama lawa.
What? What?
Sprawdzę, czy to coś robi.
What? Co jest?
Nie! No chyba nie.
Co on robi? Czy on właśnie po to przyszedł do Milionowic? Właśnie to... Ej, niech on postawi, a ja to podpalę łukiem.
Dobra.
<laughs> Nie, on nie chce chyba stawiać, ale to by było dobre.
Okej, to było dobre.
Zamykam go!
A tutaj co?
A! Zamknięty!
<laughs> Haha, nie wyjdzie.
I patrzcie, i ops, i ops, czekajcie, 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 czekajcie. Ops, patrzcie to!
Tu
A!
Haha.
mogłoby coś być. Herobrine tutaj mógł coś jeszcze złożyć.
Się chłop wkurzy.
Muszę to sprawdzić.
On pomyśli, że Herobrine go nawiedził teraz. Patrzcie
<laughs>
O, albo mam pomysł.
na to! O kurde.
Ej, a może tabliczkę byśmy mu jakąś skołowali i
Czekajcie, ja to podpalę.
Tak, zaraz, zaraz.
postawili?
O, co to?
Patrzcie, patrzcie.
Dobra.
To jest podpalę, wybuchnie to zaraz.
<laughs> Uciekajcie! Jezu, otworzył sobie wrota.
What the fuck?
Coś tam będzie, czy nie?
On sobie... Zamykam to, zamykam to, zamykam to.
Zamykaj.
Dobra, patrz. Ty, on szuka jakiegoś przejścia tam.
Może tam coś być.
Ej, czekaj, czekaj, co tu się dzieje? Ty, on naprawdę...
Lol.
Ej, znowu wybuchnie kraty, co jest grane?
No znowu.
Muszę tam wykopać.
No nie, no.
Ty, ale on naprawdę myśli, że obsydian się rozwali T N T? Jaki to ma...
O, dobra, jest przejście, zniszczyło się.
Naprawdę.
O kurde, on tam naprawdę ma jakieś przejście, ty patrz to.
Co? Gdzie on jest?
Wow, co to?
On ma tu jakieś przejście, ziom. Ej, co jest?
Jezu, co to ma być?
Podpaliłem się, muszę to zamknąć.
Ej, ja nie wiem, co on wyprawia.
I wchodzimy tam.
Naprawdę nie wiem, słuchajcie, co on wyprawia, ale to jest turbo podejrzane. Ja,
Wow.
Dobra.
ja żałuję, że my się zgodziliśmy na te piętnaście minut.
Lawa zamknięta.
Stary, na te piętnaście... Ale on też powiedział, że był wczoraj. Ej, ja to, słuchajcie, wysadzam.
Ale no niby kiedy? Przecież pilnowaliśmy go.
A, to się... To go zabije, to go zabije.
<laughs>
Dobra, wiem.
Uważajcie, bo tego jest dużo fest.
Co on tu chce?
Wow, co to?
Co?
A, bo od lawy zapomniałem.
<laughs>
To nie są od lawy, ale on... Ej, czekajcie, stop śmiech, zatrzymajmy karuzelę śmiechu.
To było dobre.
To nie jest zabawne. On mówił, że był tu wczoraj. On mówi, że był tu wczoraj.
Ale byśmy przecież widzieli, byku, widzielibyśmy.
Wow! O nie, on znowu od lawy, muszę ją zamknąć.
No właśnie, byśmy go widzieli, a nie widzieliśmy. To jest jakaś masakra. Co on robi? Ty, wrzucam go do lawy.
Ja cię.
Wrzucam go do lawy.
Wow!
Dawaj, niech się pali.
Cholipka!
Cholipka, patrz, podpalam to.
<laughs>
Co to?
A!
Tu ktoś musi być! O nie,
Nie!
Co?
szybko
Chowajcie itemy z łap.
Nie!
uciekam!
Chowajcie itemy z łap, chowajcie itemy z łap. I, i śledźcie niewidkę, śledźcie niewidkę, żeby was, słuchajcie, tutaj nie
Gdzie on jest?
Wow!
zobaczył.
Czemu to jest... Co?
To jest?
O kurde. Kto zepsuł schody? Kto zepsuł schody?
Właśnie nikt, właśnie nikt.
Ja nie.
Co to się stało?
Ja tego nie zrobiłem. Ja tego nie zrobiłem.
<laughs> Przypał będzie.
O kurde. Ej. Eee, on może coś podejrzewać i to będzie trochę przypał.
O nie. A co jak oni tutaj... Widziałem coś!
Nic nie widział!
Ktoś tu jest?
Nic nie widział.
Nie! O kurde.
Halo!
Cztery serca. Cztery serca.
Halo, jest tu ktoś?
Stary, co robimy?
Strzelam przed siebie!
O stary, żeby...
Stary, lecimy.
Wychodzić, jazda!
Uważajcie, żeby was nie trafił.
Chowajcie się, chować się, chować się.
Uwa uważajcie, żeby was nie trafił. Ja się chowam.
Uciekać! Widzę, że ktoś tutaj jest!
O kurde.
Agentix, Elviso, Abelka!
Cii, cii. On jak nas nie słyszy. Luz, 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 luz.
Dobra, szybko muszę wszystko pozabierać, żeby oni tego nie wzięli.
Ej, stary, bierzemy do T N T, musimy to T N T wziąć.
Ja się go zapytam. Stary, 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 to T N T, zostawiamy je. Olać je, stary, olać, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
Na dole, stary, w tej bazie, w tej bazie był.
Ej, a co gdyby... Albo nie, dobra, nie ma.
Dobra, idę, idę, idę.
Chodźcie szybko.
On zabiera stare rzeczy.
Gdzie to było?
A to T N T chcesz zabrać?
Szybko, szybko.
To z dołu.
Tak.
O kurde.
Bierzemy je, stary, szybko, bo zaraz tutaj weźmie.
Stary, czekaj, czekaj, gdzie, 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 gdzie jest T N T? Tu jest T N T? Tu jest T N T.
Tutaj było wtedy...
Zabieram, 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 zabieram.
Tak, stary, bierzemy wszystko, stary, wszystko, wszystko.
Stary, ja nawet do lawy to wrzucam. Ja, żeby, słuchajcie, było uczciwie, wrzucam to do lawy.
Dawaj, stary, szybko, palimy to, stary, palimy to.
Wrzucam to do lawy normalnie. Słuchajcie, fest.
Obsterz, stary, obsterz.
Obsa też, obsa też, ewidentnie, stary, żeby on tego nie zabrał. Dawaj, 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 dobra. Wrzucam, słuchajcie, o, uwaga, to się pali. Wrzucam do lawy, wrzucam do lawy. Okej, okej, okej.
Okej.
Dawaj, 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 stary, całego obsa, całego obsa, całego obsa. Okej.
Będzie uczciwie przynajmniej. Okej, wszystko.
Dobra, gdzie on teraz jest, panowie, gdzie on teraz? Dobra,
Bierzemy go szybko,
Ej,
widzę go.
okej.
on jest w pokoju z potkami, ja go śledzę.
Ale on zabiera poteczki, no nie!
Nie, palimy je czy nie?
Ty, stary, on coś, on coś wypił, on coś wypił.
Dobra, muszę to wziąć.
Ej, a może go wystraszymy?
Co to? Ktoś strzelił we mnie!
Stary, ja go pró- właśnie próbowałem go wystraszyć.
O nie, pije na siłę! Wyjaśniam, ktoś to musi być!
Jezu, uwaga, panowie, uwaga.
Uwaga, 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 uwaga.
Poddajcie się, na pewno widzę, ktoś tu musi być.
Ej, zostawiłem mu tabliczkę, może się wystraszy.
Gdzie jest tabliczka, gdzie jest tabliczka?
<laughs>
O kurde. Tak,
Patrzcie, patrzcie.
Wyjaśnię was!
dobra tabliczka, dobra tabliczka, fest.
Uciekaj! Chłopak, nie, ja tu postrzelam w dół. Ja tu strzelam w
Nie, nie,
Nie, uwaga, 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 uwaga.
dół.
nie, nie, nie!
Uwaga.
Dobra, żyję.
Lecą strzały.
Okej, nie, nie trafił, nie trafił.
Ktoś tu musi być, na pewno, nikt już stąd nie wyjdzie.
Ej, co jest z tym typem?
Trafiłem kogoś, ktoś tam jest!
Nie, nie.
Lecimy!
O kurde, yy, odciągam jego uwagę. Bobo, twój czas się skończył.
Ej.
Wracaj do Bobowic, żeby tylko was nie zaatakował.
Twój czas się skończył, żeby twój czas się nie skończył. O nie, ktoś mnie zaatakował tutaj!
O!
Poddajcie się!
Ja w niego, słuchajcie, normalnie tutaj strzelam.
Ktoś tu jest!
Ej, co jest grane? On, słuchajcie, stąd nie chce wyjść? What the fuck?
Kto tu jest?
Panowie, co jest?
Ja mu to piszę drugi raz to samo, że piętnaście minut minęło.
Co jest?
Słuchajcie, udajemy głupa.
Dobra, może to Herobrine wrócił.
Ej, a co, co gdybyśmy mu zostawili tabliczkę, że Herobrine go śledzi?
<laughs>
A!
Co za dzban! On wpadł w lawę?
Ja cię.
Co za dzban!
Ej, co?
Czekajcie, tutaj trzeba jakoś wyjść. Uwaga. Jak stąd wyjść, panowie? Dobra. Robię sobie
Udało się?
Dobra, wszystko to wysadzam.
wyjście. Nie! O kurde!
Nie!
O kurde!
Nie, panowie, szybko wyjście trzeba zrobić.
O kurde!
Szybko wychodzimy, szybko wychodzimy.
Wychodzimy, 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 dawajcie.
Szybko tędy, okej, szybko lecimy, szybko. Okej, udało się, mamy schody, okej, chodźcie.
Dobra, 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 lecimy za nim. Słuchajcie, jeśli on tylko trafi do Bobowic przed nami i nas nie zobaczy, to będzie przesrane.
Dobra.
Dlatego słuchajcie, szybko wracamy na mur i udajemy głupa, że robimy coś przy, e, przy tym, e, jak to się nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa. No ten nasz...
Lo, on tam biegnie już.
E, słuchajcie, przy tym naszym mechanizmie zaczynamy się, jak coś to zaczynamy się kłócić. Elviso z Agentixem się kłócą o jakiś redstone, a ja mówię, że ktoś z was zajął mi łuk, okej?
Okej, to lecimy tam. Musimy być pierwsi, musimy być pierwsi, koniecznie.
Tak, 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 ja lecę, lecę, lecę. Jestem przed nim. Słuchajcie, jestem przed nim.
Przegonimy go.
Słuchajcie.
Dobra, też go przeganiam już powoli.
Dobra, szybko uciekać.
Ej, naprawdę, dobra, słuchajcie, więc tak, wy się kłócicie o redstone, ja się z wami kłócę o to, że nie mam łuku i udajemy głupa, udajemy głupa, okej?
Okej, dobra.
I słuchajcie, mam nadzieję, że to się uda, bo jeśli on zobaczy, że my go śledziliśmy, no to będzie prze... przesrane. Ładnie mówiąc, naprawdę przesrane, stary, on nas tu po prostu będzie rozwalał. Więc dobra, lecę, lecę, lecę. Ja już jestem praktycznie, a wy jak?
Szybko, szybko. Już tam wbijam, powoli, powoli wbijam.
E, ja już za chwilę, ja jestem w tej wiosce przed y, dosłownie murami.
Tak, ja już, ja już przekroczyłem, jestem przy studni, więc ja za sekundę będę.
Okej, ja, ja już też, już też, okej.
Dobra, gdzie jest Smark, słuchajcie? Idę na F pięć, nie widzę Smarka. Nie widzę, dobra, jesteśmy, słuchajcie, przed nim, jestem już w bazie.
Okej, wbijamy do bazy, wbijamy, pijemy, pijemy szybko mleczko, łapcie mleczko, łapcie.
Jestem...
Raz i dwa, chodźcie, okej, pijemy.
Dobra, zakładam zbroję. Okej, piję mleko. Dobra, jestem, jestem gotowy, jestem gotowy, słuchajcie.
Dobra, piję.
Okej. Idzie Bobo, idzie Bobo, idzie Bobo, idzie Bobo.
Okej.
Dobra, czekajcie, jak on tutaj będzie podchodził.
Taki odważny jesteś? Co?
Nie no, ale oddawaj mu łuk!
O! Dawaj mój
Ale co ty
Gdzie jest mój
redstone!
zrobiłeś?
łuk, człowieku, no?
No, ja to nie.
No co ty tym mechanizmem zepsułeś?
No ale człowiek, od... oddawaj mu...
Wy tu byliście cały czas?
Ale co się dzieje w ogóle?
Nie, zobacz.
O, gdzie jest mój łuk?
O co ci chodzi?
Ja mam pytanie, byliście tu cały
Aż... Ty...
O co ci chodzi?
Ej, to do mnie strzela, twojego
Ej,
Ej, a, ale co tu się dzieje w ogóle?
agentycie, ja tu przyszedłem pogadać.
Ja nic nie rozumiem, co kto w ogóle mówi, słuchajcie, to jest po prostu jakaś... Ej, słuchajcie.
Ja mam pytanie, czy wy tu byliście cały czas?
no tak!
No nie strzelajcie do mnie.
Ej, słuchajcie, ale mi... Ja nie wiem, co się, słuchajcie, dzieje z nimi, ale wracamy tylko, słuchajcie. Ej. O kurde, o kurde, dobra, słuchajcie, ja stąd zwiewam. Ja stąd ewidentnie zwiewam. Czy wy to rozumiecie, co się dzieje? Słuchajcie, zauważcie, za każdym razem, kiedy jest jakaś podejrzana sytuacja, dzieją się dziwne rzeczy. Raz jak budowałem tunel, wywaliło mnie z serwera. Raz, słuchajcie, jak budowałem tajną bazę, dostałem kika od Bobo. Teraz, słuchajcie, wchodzę i patrzcie, nie działa mi internet. Chłopaki stoją w miejscu, nie mogę w ogóle z nimi rozmawiać, słuchajcie, nie mam pojęcia, co się dzieje. Ej, to jest mega podejrzane. Albo, słuchajcie, ktoś pomaga, bo... Słuchajcie, no oni... Widzicie, co się dzieje, słuchajcie? I to waszym zdaniem nie jest podejrzane, słuchajcie, nie wiem, co o tym myśleć, naprawdę nie wiem, co o tym myśleć, ale za każdym razem, kiedy robimy coś podejrzanego względem Bobo, dzieją się takie rzeczy. Słuchajcie, i nie wiem, czy to jest pomoc z zewnątrz, czy ktoś mu pomaga z zewnątrz, czy po prostu Bobo, słuchajcie, o wszystkim wie. To już wy, moi drodzy, napiszcie w komentarzach, wy napiszcie, co o tym myślicie. Czy to serio Bobo, czy może ktoś mu pomaga. Ja w każdym razie przypominam, żebyście subskrybowali kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, to jest, słuchajcie, naprawdę bardzo ważne, bo jak sami widzicie, nie wiadomo, czy będzie wojna dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze. Tak naprawdę była już bitwa o Milionowice, była bitwa o Bobowice, a wojny dalej nie ma. My, słuchajcie, póki co jeszcze jesteśmy za słabi, więc pomagajcie, piszcie w komentarzach jakieś sugestie i wpadajcie koniecznie w pierwszą link opisu na w w w kropka abra kropka t, jeżeli chcecie mnie wesprzeć i dołączyć do teamu abrowników, godnie właśnie ten team reprezentować i możecie sobie zakupić właśnie taką kozacką bluzę z kapturem Abra Team. Właśnie to jest z kapturem, są także bluzy bez kaptura, są także, słuchajcie, koszulki, kubki, poszewki na poduszki, są rzeczy dla chłopaków, dla dziewczyn, dla mniejszych, dla większych oraz w różnych kolorach i darmowa dostawa Od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Normalnie, higienicznie. Kurier, nie żadna poczta, nie żaden paczkomat. Moi drodzy, dzięki, trzymajcie się i widzimy się już jutro. Serio, ja się teraz obsrałem. Dobrego dnieczka, eleczko i pół.